Co z Rzymu będę wracał już niedługo do Polski. Ale z tego miejsca bardzo chciałbym Was powiedzieć. Jestem teraz w miejscu, gdzie mieszkał święty Ignacy przez kilka lat. Tutaj, moi drodzy, możecie zobaczyć obraz Matki Bożej, taką ikonę, którą święty Ignacy miał nad swoim, jako jezuici, Madonna della Scrivania. W tych pokojach Ignacego może znaleźć na przykład takie coś jak po śmierci zrobiono maskę świętemu Ignacemu z jego głowy, na jego głowie i ta maska później, to była maska w gipsie i maska w wosku. A z tej maski później był zrobiony odlew. I tutaj znajduje się taki monumencik, na którym jest właśnie zrobiona figura tej głowy. Więc taka była twarz. Możecie zobaczyć naszego świętego. I co jest ciekawe, jak taka sala, w której święty Ignacy przyjmował jako generał zakonu różnych, różne wydania ćwiczeń duchowych świętego Ignacego. Widać takie wielkie bardzo za wszystkich dobroczyńców kupić kamienicę. Modlę się w ogóle za wszystkich dobroczyńców Centrum Mocni w Duchu, za wspólnotę Mocni w Duchu, po prostu za całą tą wielką rzeczywistość, która pod nazwą Mocni w Duchu się kryje, a której od ponad roku mam zaszczyt być duszpasterzem, z której się też wywodzę. Tutaj w miejscu świętego Ignacego tak ważnym, w tych wszystkich intencjach będę. Więc zachęcam Was do tego, żeby, żeby do tej modlitwy się przyłączyć. No mówię, sprób... nie wiem, bo tu co chwilę mi to przerywa. Ja to spróbuję teraz ustawić, żeby móc zacząć mszę świętą. Zobaczymy, czy się to uda. Słuchajcie, tu... O, tak, widzę. To jest słaba perspektywa, muszę ją poprawić. Może się uda, kochani, z tą mszą świętą, zobaczymy. Troszeczkę wezmę do góry. O. No nie, tak nie widać mojej głowy. Dobrze, napiszcie proszę, czy mnie dobrze słychać. Dobrze, słuchajcie. Nami. Doprowadzi nas do życia wiecznego. Niech się... Módlmy się.
Panie, poprzez dary wtedy, gdy będzie dokona, a wypuści was. Oto Słowo Boże. Swój naród bardzo rozmnożył, uczynił go, znienawidzili jego lud, lud Alleluja. Błogosławiony jest. My mocniej przylgnęli do Twojego Majestusa, Pana naszego. Amen. Z wami. Zbawienne, abyś głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła. Zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech będzie zawsze z wami. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy, Baranku świata, Panie potępienia, lecz dzięki Twemu miłosierdziu niech mnie chroni, skutecznie leczy moją duszę i ciało. Grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. W tym miejscu pomodlić. To są słowa, które święty Ignacy umieścił na końcu swoich ćwiczeń duchowych. Zabierz, Panie, i Chrystusa Pana naszego. Kochany założyciel jezuitów, chcę podziękować za